Większość kojarzy je jako uroczą Michelle Tanner, którą grały na zmianę w serialu Pełna chata. Mary-Kate i Ashley Olsen przez 8 lat rosły na oczach widzów. Co stało się ze słynnymi siostrami? Jak potoczyła się ich aktorska kariera i przede wszystkim co łączy je ze światem mody? O tym w dzisiejszym filmie. Urodziły się w 1986 roku w Los Angeles. Przygodę z aktorstwem zaczęły bardzo wcześnie. Pierwsze role w reklamach zagrały mając 3 miesiące. Kiedy skończyły 9 miesięcy, trafiły z kolei na plan Pełnej chaty, mega popularnego serialu, który przyniósł im sławę, możliwości i pieniądze. Kolejne produkcje, w których brały udział, cieszyły się podobnym powodzeniem. Szczególny sukces kasowy odniósł film Czy to ty, czy to ja. W sumie słynne bliźniaczki zagrały w ponad 50 filmach, serialach i programach telewizyjnych. W 2004 roku doczekały się nawet swoich gwiazd na Walk of Fame w Hollywood. Co ciekawe, nie zawsze było tak kolorowo. Tego samego roku za film Nowy Jork, Nowa Miłość dorobiły się nominacji do Złotych Malin. W 2011 roku siostry definitywnie zakończyły swoją przygodę z aktorstwem, skupiając się na branży mody. W kinematograficznym wątku życia sióstr warto jeszcze dodać, że w 1993 roku, w wieku 7 lat, założyły firmę, która zajęła się produkcją filmów oraz gadżetów. Dzięki niej stały się najmłodszymi producentkami filmowymi w historii kina, choć niewątpliwie w początkowym okresie prowadzenia firmy rolę tę sprawowali głównie rodzice. Do dziś przedsiębiorstwo generuje ogromne przychody i wyceniane jest na $1 miliard. Moda. Jako nastolatki stworzyły m.in. okazjonalną kolekcję ubrań dla Walmart. Prawdziwa moda przyszła jednak trochę później. W 2006 roku Mary-Kate i Ashley Olsen założyły słynną dzisiaj markę The Row, oferującą proste, ale posiadające oryginalne detale ubrania i dodatki wysokiej jakości. Inspiracją dla nazwy marki była londyńska ulica Savile Row, słynąca z doskonałego krawiectwa na miarę.
The first piece that we really explored was a t-shirt.
Pierwsza mini kolekcja składała się z 7 elementów. Co ciekawe, przy jej promocji siostry nie wykorzystały swojej popularności. Na początku o tym, że to one są twórczyniami The Row, wiedzieli tylko najbliżsi znajomi. Pierwszego wywiadu dotyczącego marki udzieliły dopiero 3 lata po wystartowaniu firmy. Dziś marka generuje od 100 do 200 milionów dolarów przychodu rocznie. W 2007 roku siostry stworzyły z kolei kolejną odzieżową markę Elizabeth and James, nazwa od imion ich rodzeństwa, a później także StyleMint, oferującą niedrogie akcesoria. W 2012 roku zdobyły nagrodę Council of Fashion Designers of America dla projektanta roku w kategorii moda damska. Od tego momentu mają na półkach już 4 takie statuetki. Styl sióstr.
Wyglądające jak dwie krople wody, niebieskookie, drobne, mają zaledwie 1,55 m wzrostu blondynki. Bajecznie bogate, ich majątek szacuje się na ponad 500 milionów dolarów. Mary-Kate koncentruje się na ich modowych biznesach, a Ashley dodatkowo buduje imperium na rynku nieruchomości. Nieco tajemnicze, jak same o sobie mówią, a społeczne. Jak większość młodych gwiazd, nie ominął jej jednak okres ostrych imprez, narkotyków, odwyków, a także kłopotów z anoreksją. Dziś wiodą spokojne życia. Mary-Kate przez 5 lat była żoną Oliviera Sarkoziego, przyrodniego brata byłego prezydenta Francji. Para właśnie się rozwodzi. Ashley znalazła szczęście u boku artysty Louisa Eisner. Choć siostry Olsen zdają się żyć modą, jak większość prawdziwych ikon nie podążają ślepo za trendami. Wybierają z nich tylko to, co mogą dopasować do swojego stylu, a ten jest naprawdę ciekawy. Każda z nich nosi rzeczy na swój sposób, ale widać podobny gust. Ten zmieniał się na przestrzeni lat. Najpierw było mocne zafascynowanie stylem boho, dziś tworzą pozornie niemożliwy miks z minimalistycznymi nurtami The Row. Zazwyczaj noszą rzeczy właśnie ze swoich marek, ale wybierają także inne produkty. Mimo ogromnej fortuny noszą na przykład rzeczy z sieciówek lub te z drugiej ręki. Nie lubią epatować logo i nawet jeżeli dobierają markowe dodatki, wiedzą o tym tylko zorientowani w temacie. Obie wybierają naturalny makijaż lub akcentują na ciemno oczy oraz noszą falowane, luźno rozpuszczone włosy. Dzięki temu nigdy nie wyglądają na sztuczne lub przestylizowane. Lubią wielowarstwowość i ciekawe formy, a także wyraziste detale. Jeśli zakładają coś prostego, wykańczają look oryginalną biżuterią. Ich ulubioną długością zdaje się być maxi. Luźne sukienki i spódnice do ziemi noszą wyjątkowo często. Czy siostry słusznie zrezygnowały z kina dla mody? Patrząc na ich liczne sukcesy w tej branży, wydaje się, że wybrały właściwie. Dajcie znać, co sądzicie o ich stylu i czy materiał Wam się podobał. Po więcej zapraszam Was na Instastory.